Górniak zacheca do wynajecia domu, wyemigrowala z kraju. Edyta Górniak uwielbia zwiedzać świat. Fani artystki mieli jednak nadzieję, że na dobre zawitala do Polski, gdy w listopadzie wrócila w swoje ukochane rodzinne strony. Niestety, nie zdolali długo nacieszyć się gwiazda, bo ta już zaplanowala sobie nowa wycieczkę, a jakby tego bylo malo, postanowila wynajac dotychczasowe lokum. Edyta Górniak znudzila się już Polska. Wokalistka zdecydowała się odbyć kolejna dłuższa podróż po świecie i nie wracać do swojego ukochanego miejsca, którym stało się Zakopane. Autorka przeboju To nie ja byłam Ewa zostawiła w tyle to, co znajome, i ruszyła za granicę. Swoich fanów pozdrowiła wprost z ciepłych krajów, pokazując się im w przeciwsłonecznych okularach z pomarańczowa oblamówka i pasującym do nich outficie. Swoje przemówienie zaczęła od przedstawienia najnowszych nowinek prosto z kosmosu. Witajcie, kochani. Caluję was bardzo gorąco i mam nadzieję, że jesteście w miarę dobrej formie. Mimo tego, co się tam dzieje wokół Księżyca i w ogóle w kosmosie. A dzieje się dużo. Co zdecydowanie ma wpływ na to, co dzieje się na Ziemi. Jak wróciłam na listopad, na moje urodziny, to non-stop przez pięć miesięcy miałam bardzo intensywny czas. Kropka. Więc będę przez chwilkę w podróży, zanim rozpocznie się kolejny sezon festiwalowy, oznajmiła Edyta na Instagramie. Wokalistka, która zdecydowała się na szybkie ulotnienie z kraju, które może potrwać dość długo, chce wynająć swoje mieszkanie wszystkim tym, którzy chcą odkryć magię Podhala. Gwiazda znana z największych polskich scen, poleciła swoim obserwatorom kilka atrakcji turystycznych, które mogą znaleźć w pobliżu jej domu. Gdybyście chcieli, możecie wynająć mój dom. Piękny rejon Polski, gdybyście chcieli odpocząć. Gdyby nie było dostępności akurat w moim domku, to pokażę wam jeszcze dwa inne bardzo fajne miejsca, które odkryłam i w których kladlam moich przyjaciół, i pokażę wam dwa ulubione miejsca, gdzie lubię jeździć, dodała Górniak. Chcielibyście zamieszkać w domu Edyty?